Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem browar Moczybroda eee, i Light Sour Delicious. Eee, Maracuja Sour Ale, tylko trzy i pół procent alkoholu, ekstrakt dziesięć procent i wyprodukowano przez Browar Sady spółka z o o. Mm, Okej. Składniki to woda, słód pilzneński, słód pszeniczny, sok z marakui, chmiel, marynka, laktoza i drożdże S trzydzieści trzy. Okej. Muszę nadmienić, że piwo kupiłem e, przecenione ze względu na bardzo krótką datę. <clears throat> Zostało niecałe dwa tygodnie. Ale troszkę się obawiałem, szczególnie, że to kwaśne. No i co my tu mamy? No, pff, taki soczkowy, soczkowy kolor. A, jeszcze jedna rzecz. E, potrzymałem to piwo odwrócone przez jakieś pięć minut, żeby ten osad z dna troszkę się wymieszał. E, kapselek jest z logiem browaru. Mamy takiego drwala e, z brodą z szyszek chmielowych. No i rzeczywiście wygląda jak soczek z marakui. E, dużo osadu. Piana bardzo momentalnie wręcz opada, także nie ma o czym mówić. Aromat jest miły, e, sporo tej marakui, ale jest też e, nuta laktozy. E, jest lekko słodkawo, można powiedzieć, że troszkę tak jogurtowo. E, jogurt z marakują. Coś w tym stylu. Bardzo przyjemnie. E, no, zachęcająco. Jest ta kwaskowość, jest ta marakuja, jest właśnie taki jogurcik troszeczkę. Okej. Zobaczymy jak w smaku. Wasze zdrowie. No jest zdecydowanie bardziej wytrawnie niż, niż aromat w smaku. E, za to jest bardziej soczyście, bardziej owocowo. E, no ale mniej słodyczy. Mniej słodyczy, już taki... Jest ta nuta jogurtowa, ale już nie jest taka mocna. E, fajnie się to pije. E, kwasowość nie jest zbyt duża, ale wyczuwalna jest po prostu owocowo. Kwaśne, ale owocowo kwaśne. E, jest też coś w rodzaju goryczki. E, Ale to bardziej wynika z takiej mm, cierpkości na końcu niż jakiejś mm, bardzo chmielowej nucie w tej goryczce. Jak oni tu określili? Goryczka jeden na pięć, a moc dwa na pięć. Hmm. No nie ma dużo, no jest owocowo, cierpko. Bardzo fajne piwo na lato, zdecydowanie ładnie schłodzone. W gorący letni dzień będzie niesamowicie smakować. A dodatkowo trzy i pół procent, bardzo sesyjne. Nie no, fajne. Ciekawe, jakie było mm, świeże, prosto z browaru. Pewnie lepsze. Jeżeli mieliście okazję pić to piwo, to oczywiście proszę o komentarze, co o nim myślicie, ale mnie się podoba. Całkiem, całkiem. Bardzo fajne, bardzo fajna owocowość. Ta mm, kwasowość nie jest zbyt duża. No i takie możecie przywołać sobie właśnie te nutki mm, e, jogurtowe, przyjemne. Czemu nie? Mnie się podoba. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podoba, <laughs> jak podoba mi się to piwo, także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco, no a przez to nie opuścicie żadnej nowej, ale degustacji. No, przynajmniej mam taką nadzieję. Przekażcie ten film swoim znajomym, no i jeśli chcielibyście wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę. Link jest w opisie tego filmu. Wasze zdrowie!